Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji partii KORWiN. Nazywam się Marcin Sawicki, jestem koordynatorem do spraw medialnych na województwo podlaskie. Tytułem dzisiejszej konferencji jest Wolność Tomków w swoim domku. Dzisiaj głos zabierze lider Podlasia z ramienia partii KORWiN oraz nasz kandydat w wyborach uzupełniających do Senatu RP z okręgu łomżyńsko-suwalskiego, czyli okręgu 59, pan Szczepan Barszczewski. Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, od kilkunastu tygodni, można powiedzieć, mieszkańców Białegostoku, Łomży, Suwałk, tam gdzie funkcjonują duże spółdzielnie mieszkaniowe, zajmuje bardzo ważny temat rozliczania ciepła w mieszkaniach przynależnych do bloków w spółdzielniach mieszkaniowych. Ja wypowiadam się tutaj zarówno jako kandydat na senatora RP, jak i jako praktyk, jako radca prawny, do którego zwracają się mieszkańcy spółdzielni mieszkaniowych, którzy przychodzą z gigantycznymi kwotami rozliczającymi rzekomo zużyte przez nich ciepło, przez co oczywiście rachunki za mieszkanie w spółdzielniach mieszkaniowych, za mieszkanie rzędu 60 m2 sięgają po 1000-1200 zł. Pytanie, skąd to się bierze? No, z błędnego rozliczenia ciepła. Skąd to błędne rozliczenie ciepła i skąd we mnie przekonanie, że to rozliczenie jest tak naprawdę błędne? Drodzy Państwo, dość powiedzieć, że spółdzielnie mieszkaniowe i w zasadzie niemal wyłącznie spółdzielnie mieszkaniowe stosują tak zwane podzielniki. Te podzielniki mają być de facto niemal jedynym takim kluczowym elementem kosztów centralnego ogrzewania. A tymczasem spółdzielnia mieszkaniowa nie uwzględnia tak następującej okoliczności, że nie tylko grzejniki są źródłem ciepła. Źródłem ciepła są sufity, podłogi, ściany obok, wreszcie piony zupełnie nieopomiarowane. I jak wskazują doświadczenia mieszkańców spółdzielni, wielu jest takich mieszkańców, którzy nie potrzebują odkręcać grzejnika po to, by się dostatecznie dogrzać. Dogrzać chociażby poprzez ogrzane ściany czy piony, te piony nieopomiarowane. I teraz w sytuacji, w której w ostatnich dniach z kolei obiegła prasę, media informacja, że w jednej ze spółdzielni mieszkaniowych prezes chce dokonywać jakiejś rewizji, przeglądu mieszkań, w jaki sposób te urządzenia są powieszone, jakie są to urządzenia, czy ktoś nie dokonywał jakiejś samowoli. To tylko pokazuje, jak dzielnie walczy się z problemami nieznanymi w żadnym innym ustroju, jakim jest właśnie socjalizm. I te spółdzielnie mieszkaniowe, wypisz, wymaluj, to są przykłady reliktu socjalistycznego. Dlaczego? Wystarczy zastosować rozwiązania, które panują w większości wspólnot mieszkaniowych. We wspólnotach mieszkaniowych nie ma podzielników na grzejnikach. Tam odbywa się to rozliczenie w sposób rzeczywisty, na zasadzie rzeczywistego rozliczenia kosztów. Mamy źródło ciepła ogólne, z którego możemy odczytać ilość tego ciepła dostarczonego do całego budynku. Podzieliwszy to na ilość metrów użytkowych wszystkich mieszkań, daje nam to koszt ogrzania jednego metra kwadratowego. Ten jeden metr kwadratowy pomnożymy przez ilość metrów kwadratowych konkretnego mieszkania i wychodzi, że metr kwadratowy, ogrzanie metra kwadratowego mieszkania wyniesie około albo nawet do 2 zł miesięcznie, a nie tak jak jest teraz po 6, 7, 8, a nawet i 10 zł za metr kwadratowy. Dlatego jako senator będę starał się i będę zabiegał o to, by dokonać takich zmian w prawie spółdzielczym, w prawie energetycznym, żeby mieszkańcom spółdzielni ulżyć i po to, by tak naprawdę nie stosując tych podzielników, zmniejszać poprzez nawet samo to niestosowanie podzielników, bo podzielniki kosztują, zmniejszać koszty obciążenia mieszkańców poprzez zmniejszenie czynszów. Apeluję do mieszkańców, drodzy Państwo, nie bójcie się reklamować. Nie bójcie się reklamować kosztów rozliczenia centralnego ogrzewania. Te rozliczenia, w których macie do zapłaty więcej niż 2 zł za metr kwadratowy miesięcznie, są rozliczeniami najczęściej błędnymi. Dotyczy to spółdzielni mieszkaniowych i w Białymstoku, i w Łomży, i w Suwałkach. Takie sygnały do mnie docierają.
To, co jest też istotne, to zauważamy na forach internetowych taką wojnę polsko-polską związaną z tym tematem, gdzie jedni krzyczą za komisarzami, którzy mają chodzić po domach, prawda, i skrzętnie patrzeć, czy aby wszyscy obywatele mają zawieszone grzejniki w tym, a nie w innym miejscu. I wszyscy krzyczą, dobrze, niech sprawdzają, złapiemy tych złodziei, co rzekomo sobie dowieszają, prawda, w mieszkaniach, przecież łatwo sobie to wyobrazić, dowieszają sobie jakieś dwa żeberka, prawda, gdzieś za lodówką, prawda, schowane, żeby dogrzeć swoje nielegalnie mieszkanie. A z drugiej strony mamy grupę ludzi, którzy uważają, że są w ten sposób napadani, no i w stosunku do nich padały takie argumenty, a nie chcecie wpuścić komisarzy ludowych, tak, spółdzielczych, no to jesteście w takim razie, macie coś do ukrycia, jesteście podstępni, źli. A tutaj właśnie to, co powiedział pan Szczepan Barszczewski, rozwiązanie jest proste. Zamiast kłócić się między sobą, skoro już jesteśmy jako wspólnotą spółdzielczą, to po prostu trzeba wyjść z tego założenia, które było wspomniane, że ani ten, który wpuszcza, ani ten, który nie wypuszcza, jest winny, tylko winny jest sposób naliczania po prostu w spółdzielni mieszkaniowej, o czym większość osób po prostu nie zdaje sobie sprawy. Dopiero kiedy zgłoszą się z takim problemem na przykład już do pana Szczepana Barszczewskiego, to okazuje się, że są pieniądze do odzyskania, że zostali wielokrotnie pokrzywdzeni i o to po prostu trzeba walczyć. Nie walczyć między sobą, a walczyć po prostu z problemem. I tu pada pytanie.
Czy jeżeli senatorem, trzecim senatorem z województwa podlaskiego będzie kandydat PiSu, to czy mu się będzie chciało tak naprawdę reprezentować mieszkańców tego województwa, czy bardziej się skupi na tym, żeby reprezentować interesy swojej partii? Czy z kolei, jeżeli wygra kandydat PSL-u, nazwijmy to KOD-u, Platformy Nowoczesnej, no jakkolwiek byśmy to nie nazwali, to pytanie, czy jemu będzie się chciało reprezentować mieszkańców województwa podlaskiego, zamiast się skupiać na bronieniu stołków swoich kolegów, którzy teraz tracą po kolei pracę.
Czy wielu to spółdzielni mieszkaniowych taka sytuacja w Białymstoku dotyczy i dużo osób się do Pana zgłaszało z takim problemem? To jest taki szeroki problem?
To jest bardzo szeroki problem. Na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że najwięcej tego typu zgłoszeń jest ze spółdzielni mieszkaniowej Słoneczny Stok, ale również i Białostocka Spółdzielnia Mieszkaniowa ma w tym względzie poważne niedociągnięcia. Dotyczy to poniekąd również spółdzielni Elemencik, Suwałk, Suwalska Spółdzielnia Mieszkaniowa. Zgłaszają się ludzie, tylko ludzie też mają pewnego rodzaju barierę, mają świadomość tego, że coś się dzieje, ale niejako dla świętego spokoju, jak niektórzy mówią, są wręcz zastraszani, żeby nie podejmować żadnej inicjatywy i przy pierwszym kontakcie z tym niesprawiedliwym, złym, zbyt wysokim rozliczeniem mieszkańcy bardzo chętnie się udzielają, a później im ta energia spada. Nie wiedzieć czemu. No jak informują mnie tutaj koledzy właśnie mieszkający w spółdzielniach łomżyńskich czy suwalskich, no jest to jakąś praktyką. W Białymstoku widać, że jest to trochę, już to trochę inaczej wygląda. Może też dlatego, że ten ruch spółdzielczy ma tutaj swoją historię i ma swoich przedstawicieli dość dynamicznie działających.
Tak się zastanawiam, ponieważ nawiązaliście panowie do tych różnych wypowiedzi internetowych, tam można przeczytać różne opinie, między innymi takich osób, które mówią, że dlaczego ja mam grzać w pokoju pierwszym, drugim, trzecim, skoro mi jest zimno, a sąsiad nade mną, czy pode mną, czy obok nie grzeje, ponieważ ja grzeję. No jest to trochę niesprawiedliwe.
Nie, znaczy tak w sposób taki ogólnooględny do tego podejść, to faktycznie pozostawia to takie wrażenie, że to tak wygląda, jak pan mówi. Ale proszę zwrócić uwagę, że bryła budynku no, wygląda w taki sposób, że mieszkania są, ja na tym przykładzie chcę się skoncentrować, są zlokalizowane przy szczytach i na ostatnich kondygnacjach, tak? I akurat te mieszkania, które są na szczytach, na ostatnich kondygnacjach, niekiedy również na parterze, są swoistym izolatorem dla tych mieszkań, które są w tej bryle budynku w środku posadowione. I nawet termomodernizacja nie zawsze daje oczekiwane efekty w kontekście ocieplenia szczytów, ocieplenia ostatnich kondygnacji, czy też izolacji tej termicznej parterów. Co powoduje, że mieszkania te właśnie szczytowe, czwarte piętro, parter, muszą być bardziej ogrzewane. Poprzez tą większą emisję ciepła, poprzez grzejniki, powoduje to, że z tego ciepła czerpią mieszkania te, które są posadowione w środku, naturalną koleją rzeczą. Co więcej, w sytuacji, w której mieszkaniec mieszkający na czwartym piętrze, jeżeli ma odkręcony termostat, zawór, powoduje to, że po pionach, rurach, które nie są izolowane, idzie ciepło. I to ciepło po drodze we wszystkich mieszkaniach, tak, emituje to ciepło. A to ciepło nie jest opomiarowane w tych mieszkaniach, w których termostaty są zakręcone. I teraz zgodnie z prawem budowlanym, w lokalach mieszkalnych należy utrzymać stałą temperaturę minimum 16 stopni Celsjusza.
No to
Po co? Po to, żeby zachować właściwą, prawidłową tkankę budynku, żeby nie występował grzyb, pleśń, prawda? A kiedy można to zrobić? Kiedy są te mieszkania ogrzewane. Tak? I nawet jeżeli ktoś zakręci zupełnie w celach oszczędnościowych termostat i zbije tą temperaturę do 12 stopni Celsjusza, to jednocześnie wpływa negatywnie na ten cały budynek. Dlatego jakby przepisy, nie, znaczy sama oszczędność nie jest celem samym w sobie, tak? Ale również właściwa eksploatacja budynku jest niezwykle istotna. Po to, żeby nie degradować tego budynku, po to, żeby nie powodować chorób, po to, żeby nie było tam grzyba, pleśni.
jest to nie do wychwycenia, czy sąsiad z drugiego piętra z mieszkania numer 4 zakręca czy odkręca grzejnik.
No jest to nie do wychwycenia. Dlatego ja uważam, że najlepszym rozwiązaniem jest rozwiązanie, w którym nastąpi rozliczenie na zasadach rzeczywistych poprzez wyeliminowanie podzielników i rozliczenie kosztów ciepła na zasadzie ogrzania metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Jest to bardzo proste, banalne rozwiązanie.
Wtedy się nikomu...
Wtedy nie kalkuluje się, można powiedzieć, oszczędzać, ale to nieprawda, bo ludzie nigdy nie chcą być przegrzani ani wyziębieni, a jednocześnie nigdy nie jest tak, że jeżeli na zewnątrz panuje temperatura w okolicach zera, że się otwiera to okno i to okno po prostu jest otwarte stale, tylko się otwiera na chwilę po to, żeby wywietrzyć.
No tak, bo tak sobie myślę, bo są ludzie, którzy faktycznie nie odkręcają tych grzejników, bo u nich po prostu jest ciepło, mają te plus 16 i już. No ale to też będzie rodziło niezgodę między sąsiadami.
Tak, ale proszę zobaczyć, że żeby ta... Obawiam się, znaczy wydaje mi się, że to nie będzie żadnej niezgody, dlatego że my poprzez podliczenie na przykład rocznych kosztów ogrzania budynku, zakładamy 100 tysięcy złotych, prawda? Mamy 1000 metrów kwadratowych powierzchni w budynku, to, prawda? To wszyscy jakby składają się z mieszkańców w tym budynku do tego, by ogrzać ten budynek. I tu nie ma żadnej niesprawiedliwości. Proszę zwróćcie Państwo uwagę, przy temperaturze 25 stopni już się nie da w domu siedzieć.
Ta temperatura optymalna to jest 21 stopni plus minus, no różnie, 2 stopnie. To w zależności od tego, nawet powyżej 21 stopni to pewnie mało kto w tym mieszkaniu siedzi. I tak naprawdę mamy do czynienia z sytuacją, w której to jest właśnie najbardziej sprawiedliwe. Dlatego, że te budynki, w których stosowane są podzielniki, mają całą masę źródeł ciepła nieopomiarowanych. Czy to piony grzewcze, czy ściany, czy sufity i tymi źródłami ciepła ci, którzy zakręcają grzejniki, dogrzewają swoje mieszkania. Jednocześnie wprowadzenie systemu, który miałby tak skrupulatnie rozliczać te wszystkie źródła ciepła, jest z punktu widzenia ekonomicznego, ale również technologicznego ze względu na stare budownictwo niemożliwe.
Jest jeszcze kwestia kosztów, tak, które chociażby ponosimy, mając tych komisarzy ludowych, którzy chodzą i, prawda, sprawdzają w tych mieszkaniach, przecież oni skądś mają te pieniądze, prawda?
Tak jest. Koszty podzielników, koszty wymiany podzielników, koszty odczytu danych z podzielników, to są wszystko koszty obciążające mieszkańców.
Czyli pan jest zatem stała kwota za metr kwadratowy, ile metrów kwadratowych mamy, tyle płacimy i koniec, kropka.
Tak jest, tak jest.
A może lepszym rozwiązaniem by było wstawienie oddzielnych podzielników przed każdym mieszkaniem. W sensie, ile wpływa ciepła do konkretnego jednego mieszkania, a nie do całego bloku.
Tylko w budynkach, które już są, wprowadzenie takich rozwiązań jest niemożliwe.
Są straty po drodze.
Znaczy, no to jest w nowszych budynkach.
Ze względu chociażby na te piony nieopomiarowane. Należałoby w takim razie bardzo starannie zaizolować piony nieopomiarowane, po to, żeby one nie emitowały ciepła w mieszkaniu, przez które to ciepło ten pion przechodzi, prawda? A tylko po to, żeby ten pion dostarczał do opomiarowanego źródła, dostarczał to ciepło do opomiarowanego źródła. Dlatego problemów jest cała masa. Mamy w takiej koncepcji, o której Pan mówi, należałoby również zaizolować termicznie ściany wewnętrzne.
Tak.
Wewnętrzne ściany.
Nie.
No, żeby nie było przenikania. Bo to się wydaje pozorne, czy mało znaczące, ale tak naprawdę to przenikanie między ścianami jak najbardziej jest.
No i szczelne okna. I szczelne okna.
Proszę?
Jeszcze.
Też nie.
<laughs>
Bo jak szczelne okna, to nie ma świeżego powietrza w domu.
Ale jest ciepło.
Inaczej. Nieważniejsze jest szczelne okno, jak okno, które dobrze izoluje termicznie.
No właśnie.
Prawda? Bo dobre wkłady szklane, dobre ramy wysokiej jakości przewidują najczęściej właśnie ten nawiew i wentylację, która de facto jest potrzebna w domu po to, żeby oddychać świeżym powietrzem. Człowiek zużywa powietrze, które dostarczane jest do pomieszczeń.
Dobra, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia. Do widzenia.
Miłego dnia.